Nie powinien zgodzić się na to, żeby kłaść karty na osoby trzecie. E, możesz się zabezpieczać, słuchaj, możesz wizualizować sobie tarczę ochronną, albo codziennie rano mm, taką ochronę, albo że jesteś w takiej, nie wiem, jakiejś bańce, otoczce, em, która odbija z intencją, nie zezwalam na to, e, żeby ktoś kładł karty. Możesz nawet spróbować z taką intencją, żeby czytania wyszły zakłamane. Oczywiście, ty masz prawo się bronić. Masz prawo nie zezwalać na to, żeby ktokolwiek zaglądał w twoją energię. Możesz wspomagać się kryształami, e, afirmacjami, medytacją. E, możesz to zrobić również rytu- rytualnie, mm, w jakiś sposób, ale to dobrze byłoby, żebyś się tutaj faktycznie mm, zapytała kogoś, kto się tym zajmuje. Ja generalnie rytualistyki dla klientów nie stosuję, przynajmniej na tę chwilę. E, możesz również palić czarną świecę w intencji odcięcia.